Panowie, za chwilę sobie porozmawiamy o tym, jakie macie wrażenia po wczorajszym meczu Polski oraz innych spotkaniach, które miały miejsce na boiskach w Niemczech. Natomiast na początek zobaczmy, jakie mecze odbywały się wczoraj. Tabela oraz wyniki na początek mecze grupy C. W dniu wczorajszym Słowenia zremisowała 1-1 z Danią. Po 24 latach pierwszy gol na finałach Mistrzostw Europy w wykonaniu Słowenii oraz mecz dnia, poza oczywiście meczem, który odbywał się o godzinie 15, czyli meczem reprezentacji Polski, ale o tym za chwilę, bo Polacy grają w grupie D. Serbia przegrywa z Anglią. Zobaczmy, jak wygląda tabela grupy C. Anglia na prowadzeniu skromnie, bo tylko jedno trafienie, ale na zero z tyłu. Natomiast grupę zamyka Serbia. Serbia, która być może będzie jeszcze czarnym koniem, natomiast na początek miała trudny orzech do zgryzienia, bo Anglicy są jednym z faworytów do wygrania tego trofeum. I grupa D, czyli z naszej perspektywy najważniejszy mecz, który odbywał się o godzinie 15 w Hamburgu. Polska przegrywa 1-2 z Holandią i Austria z Francją. To będzie spotkanie, które zobaczymy dzisiaj. Także panowie, jeszcze tabela. Holandia na prowadzeniu z 3 punktami. Pozostałe zespoły jeszcze o te punkty będą walczyć. Austria i Francja jest przed swoim spotkaniem, natomiast Polska przegrywa 1-2.